No i takim kawałkiem znowu Was witam w kolejnym odcinku wideobloga. Jestem po powrocie z Livigno. Spędziliśmy tam razem z reprezentacją Polski biegów narciarskich jedenaście dni. No i podróże kształcą. Znowu nowa wiedza, nowe podejście, przypomnienie parę, parę, paru wartości. Yy, świetna kadra, sztab trenerski, fajni ludzie. Yy, ale to jakby pochwały, a, a teraz fakty. Yy, bardzo w, mocno wziąłem do siebie układ cierpliwości w procesie szkolenia. Biegi narciarskie, gdzie, gdzie ta tak naprawdę fundamenty motoryczności, wydolności, reakcji fizjologicznej organizmu wymagają tego i te, tego, czyli tej, tej cierpliwości. My często zapominamy, chcemy, młodzi trenerzy chcą, żeby, żeby wynik przyszedł szybko, idą na skróty i to w, ani w układzie procesu uczenia się nie daje efektu, ani w procesie rozwoju umiejętności. Tutaj trener Wiesław Cempa, naprawdę mega, mega wiedza w tym układzie czucia tego, jak proces powinien wyglądać i tego, jak psychologicznie regulować w danym okresie, bo to tak naprawdę okres przygotowawczy, fakt, że bezpośrednio przedstartowy, bo, bo, bo za chwilę zawodnicy jadą do, do Kanady na pierwsze starty. Ale, ale to tyle. Yy, ciekawym wątkiem jeszcze tam była, yy, był stan optymalnej gotowości startowej. Kiedy były biegi kontrolne, zawodnicy no, przechodzili duże, duże zmiany emocjonalne, wahania nastrojów, emocji, wzajemnego wpływu. I to fajnie sobie przepracowaliśmy w układzie, gdzie ten stan optymalnej gotowości startowej jest, gdzie jest zawodnik, kiedy jest zbyt dużą pewnością siebie i, i jak to się kończy. I z drugiej strony, kiedy są generowane, generowane lęki, obawy, niepewności i, i co, które oczywiście nie istnieją, bo, bo lęk jest tylko ostrzeżeniem, a nie faktem, a, a często źle oddziałuje. No i przepracowaliśmy sobie fajnym warsztatem. Kolejna rzecz, że mimo, że sport indywidualny, to wzajemne oddziaływania i to fajnie widać na przykład, kiedy w wiosce olimpijskiej zawodnikom reprezentacji polskiej by nie szło, praktycznie atmosfera udziela się innym, a gdy, a gdy wszyscy albo pierwszy zdobędzie złoty medal, to, to wszyscy czują realność tego i, i możliwość zdobycia. Więc ta atmosfera niepewności, stan optymalnego przygotowania gotowości startowej, o tym sobie Na ten temat sobie pracowaliśmy, bo to już był taki, można powiedzieć, fajny wgląd do tego, jak zawodnicy się zachowują. On jest ściśle powiązany z modelem zachowań, jak reagują i tu znowu przypomina mi się historia, kiedy odprawy meczowe na moich meczach wszystko miało być pod jeden profil, a nie pod to, że dwunastu zawodników inaczej reaguje. I praktycznie sam jako, jako osoba otwarta, yy, kreatywna, inicjatywna, musiałem stać na baczność wielkiej poważności i do nikogo nie mogłem się uśmiechać, co praktycznie było yy, przygotowaniem do gry nieskutecznym, a wręcz negatywnym. Yy, dodatkowy bodziec, który utrudniał, a nie przygotowywał do gry. Niestety trenerzy w tych aspektach się często nie rozwijają, tylko przygotowanie do meczu jest w układzie taktycznym, a nie indywidualnych potrzeb zawodnika. I tu stawiam na razie kropkę. Drugi obszar to zmiany. <laughs> Cytuję profesora, jedyna stała rzecz w życiu to zmiany. U mnie dużo zmian, gdzie trochę byłem mocniej związany z jednym miejscem. Dzisiaj <laughs> jestem wszędzie, gdzie chcę być. I to jest niesamowite, bo tu się pojawiły Włochy, za chwilę wyjazd na Puchar Świata, za chwilę może, może, może Igrzyska Olimpijskie, wiosną Sankt Petersburg, na majówkę prawdopodobnie Uniwersytet w Stanach Zjednoczonych, kolejne, kolejne miejsca to Urugwaj, też uniwersytet, myślę, że to koło sierpnia. Wiadomo, że jeszcze inne kraje pośrednio gdzieś tam odwiedzę, zwiedzę, skorzystam, więc, więc to jest niesamowite, jak, jak wszystkie życie, rzeczy, rzeczy w życiu mają znaczenie i do czegoś nam, nas prowadzą. Trzeci temat, tak na krótko, oczywiście wszystko wymagałoby mega rozszerzenia i, i to na pewno na, na naszych wspólnych inicjatywach, warsztatach, szkoleniach będziemy sobie rozwijać, bo jest przekroczona pewna granica rozumienia sytuacji. To już nie ma co gadać o książkach, literaturze, jakiejś teorii, tylko wszystko może być osadzone do sytuacji, do potrzeb, do pytań i jeżeli są jakieś pytania, śmiało je zada- za- za- zadawajcie. Dwie konferencje. Wczoraj trener Heinen, na którym była nasza przyjaciółka Marta, wyciągnęła potężne wnioski i one są bardzo spójne z Imopeksisem i nie pamiętam którego okręgu, ale chyba, no nieważne, konferencja piłki nożnej i wszyscy dochodzą do wniosku, do wniosków tych, z którymi profesor już dawno do nas wrócił, czyli odczucia. Tutaj Kuba Sagę, który neuromotorykę świetnie zna, te wszystkie zjawiska i prawidła, koherencja umysłu i serca. Czyli nie ma procesu w którym, treningowego, w którym nie uruchomione są odczucia zawodnika, on wewnętrznie stymulowany do tego, żeby, żeby przekraczać granice własne, robić postęp, rozwijać się na wyższym poziomie niż przez ćwiczenia. Kiedy zaczniemy w końcu uczyć Rozwijać w zasadzie, rozwijać zawodnika, a nie dawać mu ćwiczenia, w których odgrywa schemat narzucony przez trenera, staje się klonem trenera, traci wartość twórczą i zawsze staje się, znaczy zawsze, nie zawsze, ale w dużej części staje się przedmiotem, a nie, a nie wybitną, samorealizującą jednostką. Mam nadzieję, że w końcu ktoś zacznie tą zmianę, dużą zmianę, bo to wymaga naprawdę przejścia, czy trudnej drogi, nie wiem, po prostu drogi i, i zmiany sposobu pracy. Dalej trzymam myśl Gabrysia Furdaka, zawodnika Stali Rzeszów, odnośnie dlaczego zawodnik, albo jak prowadzić młodego zawodnika w tym, żeby nie odczuwał presji jako siedemnasto-dwudziestolatek, bo jego problem jest problemem dziesiątek albo setek zawodników w naszym kraju, we wszystkich, w różnych dyscyplinach. Jak nie odczuwać presji? Trzeba mieć odpowiednie kompetencje społeczne, a kompetencje społeczne w naturalnym środowisku aktywności fizycznej, ruchu, sportu da się kształtować i taką presją w ogóle zdefiniować by można było, czym jest presja. Presja jest, kiedy są przekroczone oczekiwania własne lub zewnętrzne. A żeby tego nie było, jest potrzebna między innymi kompetencja umiarkowania. Ta kompetencja umiarkowania, jeżeli była dobrze zrobiona w procesie dziecko, dziecka i ono samodzielnie sobie to reguluje, tak naprawdę nie będzie odczy-, o, o, odczuwało presji. Co więcej, kreatywność, inicjatywa twórcza, wychodzenie z porażek. Presja jest skutkiem, a kompetencje społeczne, a w zasadzie ich brak, są przyczyną odczuwania presji. To jest naprawdę malutki, kropla w morzu wyjaśnień wokół tego. Do tego są potrzebne odpowiednie metodyki pracy, komunikacji, czyli metodyki uczenia i, i pedagogiczne, wpływy w komunikacji przede wszystkim. Ale mam nadzieję, że wy macie jeszcze jakiś pogląd na to, co jest przyczyną presji, a tak naprawdę jakie działania w dziesięć lat wcześniej mogą wpłynąć na to, żeby tej presji nie odczuwał młody zawodnik, czy już jakby zawodnik wchodzący do sportu zawodowego. A to też nie jest najważniejsze, bo ten, bo sport zawodowy się skończy i będzie człowiekiem i będzie człowiekiem. Cały czas jest człowiekiem, ale będzie obywatelem i chcemy, żeby był sprawny społecznie. To jest misja wielu klubów i niestety yy, droga do tego też jest dla niektórych trudna albo wydająca się niemożliwa. Zostawiam. Temat otwarty jak najbardziej, wyszło trochę dłużej, bo już mamy dziewiątą minutę, ale z racji tego, że tych tematów się trochę nawarstwiło. Yy, za trzy dni kolejne duże wyprawy, duże wyzwania, duże szkolenia i będę relacjonował. Tym samym śledźcie stronę, czy na YouTubie, czy, czy, czy facebookową Tomasz Wilczewski, trener i nauczyciel.
Znajdę czas, że będę wrzucał coraz więcej informacji, coraz więcej materiałów. A właśnie, o materiałach już nie powiem, ale też mamy sporo nowości. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.